Łatwo i powoli. Rozmówki u Oli, tą Olą jestem ja. Witam Cię bardzo serdecznie na naszym fanpage'u Najlepsze Kursy Angielskiego i dzisiaj będzie odcinek przenajspecjalniejszy, w którym to opowiem Wam o podwójnych agentach. To znaczy po prostu jak można otrzymać dwa słówka, ucząc się tylko jednego. Wiecie o tym na pewno, że jedno słówko w języku angielskim potrafi mieć kilkanaście różnych znaczeń, co stwarza pewne trudności, ale też potrafi nam bardzo, słuchajcie, ułatwić różne rzeczy. O tym dzisiaj będzie. Jak można dużo szybciej się, słuchajcie, komunikować właśnie dzięki temu, że poznamy, jakie to są takie słówka, które mają, które potrafią być, słuchajcie, i rzeczownikiem, i przymiotnikiem jednocześnie. Zaczniemy sobie od naszego pierwszego zdanka. A zdanie jest bardzo proste, ponieważ to są rozmówki łatwo i powoli, więc będzie łatwo. Uwaga. I need, czyli ja, ja potrzebuję, to jest, zwróćmy uwagę na wymowę, need, czyli tu mamy długi i i d na końcu. To nie jest need ani nit, nit to jest gnida, a need to jest potrzebować, jest różnica. Jeżeli d jest na końcu, to to d. W języku angielskim wymawiamy dokładnie tak, jak jest napisane, czyli dźwięcznie. I need some i słówko będzie lunch. I need some lunch. Cóż to może oznaczać? To oznacza tyle co, no muszę coś zjeść na obiad, nie? Lunch, czyli obiad, lunch, nie? I need some lunch. I tutaj słówko lunch oznacza obiad. Jest to rzeczownik. Nieważne, co to jest, czy rzeczownik, czy jakaś silna część mowy, ale ważne, że tutaj ma znaczenie jako obiad, ok? A teraz zobaczcie, jakiego zrobię tutaj psikusa, fikusa. I need a lunch menu. I ja teraz to lunch jedno y, podkreślę dwa razy, a to podkreślę o tak. Dlaczego? Dlatego, że pomimo, że to są e, słowa, które wyglądają identycznie, to to tak naprawdę są dwa różne słowa o dwóch różnych znaczeniach. Wypowiada się je identycznie, ale mają dwa różne znaczenia, co więcej, są dwoma różnymi częściami mowy. I need some lunch to jest potrzebuję coś zjeść na obiad, a I need a lunch menu oznacza, że potrzebuję Menu obiadowe. Jakie obiadowe? Tu znaczy obiad, a tu znaczy obiadowe. I tym sposobem, słuchajcie, uczycie się nie tylko jednego słówka, a tak naprawdę jesteście zbudować dwa różne typy zdań, używając tego słowa raz jako rzeczownika, a raz jako przymiotnika, e, czyli do opisywania e, innego słowa. Dobra, a teraz poćwiczymy sobie wymów-, wymowę, e, z tego względu, że e, ja wiem, że te słowa wyglądają identycznie jak, e, jak polskie słowa, ale one nie są identyczne w wymowie. I to jest trudność ze słowami identycznymi. One wyglądają identycznie, my jesteśmy w stanie je zrozumieć, ale często nie jesteśmy w stanie ich powiedzieć poprawnie, no bo wymowa jest inna. Czyli, proszę powtarzać za mną, na głos. I need some lunch. Bardzo ładnie. I need some lunch. I need some lunch. Świetnie. A teraz I need a lunch menu. Menu. Lunch menu. I need a, to będziemy wymawiać jako jeden, jak tak będzie jako jeden wyraz, tylko będziemy wymawiać jako jeden wyraz, ok? W pisowni jest oddzielnie. I need a lunch menu. I need a lunch menu. Bardzo ładnie. Uwaga na intonację tego słowa, bo to akurat nie jest najłatwiejsze słówko do zaintonowania. Menu. Z tego względu, że jest pochodzenia francuskiego i intonacja jest troszkę inna, niż by nam się mogło wydawać. Następny wyraz, który w ten sposób zachowuje się również, to jest, uwaga, I need some water. O, i o, water miało być na, na zielono. Aleksandro, skuprzesz się. Czekajcie, szukam jakiegoś takiego ładnego zielonego, ale moje dzieci mi już wszystkie zielone ładne wypisały, więc pozostaje mi taki. Ja go tutaj o tak podkreślę, water. I need some water. Przepisujcie w komentarzach. A yy, więc to oznacza, potrzebuję e, trochę wody, potrzebuję się napić wody albo potrzebuję trochę wody, ok? Ale w domyśle, że po to, żeby się napić. Chyba że z kontekstu albo z sytuacji wy-, wynika coś innego. Jeżeli na przykład, nie wiem, e, pali mi się tutaj samochód i krzyczę I need some water, to wiadomo, że chodzi mi bardziej o dużą ilość wody niż o szklankę. No ale I need some water oznacza, że trochę wody mi potrzeba. E, a ym, popatrzcie teraz na to. Czy to oznacza woda? I need my water gun. Co oznacza potrzebuję mój pistolet na wodę, czyli mój pistolet wodny tak jakby. Wiecie, tutaj będzie zaraz śmigus dyngus, zbliżają się święta e, wielkanocne, więc na pewno Wam się przyda takie wyrażenie water gun, jak będziecie mówić Anglikom o naszych przecudownych zwyczajach polskich e, wielkanocnych, no to właśnie. Tutaj water oznacza wodny. Jaki? Wodny, nie? Może być e, na przykład water plants, czyli rośliny takie wodne, wiecie, takie lilie, tego typu rzeczy, nie? E, między innymi może być water sports, czyli sporty wodne, e, czyli a tutaj może być woda albo wodny, wodna, ok? I need some water. Tu nie ma, nie trzeba mówić water, zwłaszcza że jest ry na końcu zdania, więc to tego ry w brytyjskim akcencie standardowym nie wymawiamy, czyli water. I need some water. I need some water. A tutaj I need my water gun. I need my water gun. I need my water gun. Czyli potrzebuję moją psikawkę, mój pistolet wodny na wodę. Jakie jest następne słówko, które zachowuje się w taki sposób, że uczysz się jednego słówka, a dostajesz dwa znaczenia? E, no to będzie na przykład takie słóweczko. To jest mój hymn. I need some... Codziennie rano powtarzam. I need some coffee. Potrzebuję kawy. Kawy, kawy, kawy. Patrzę tutaj, czy mam jakiś kubek z kawą jeszcze z rana, ale już nie mam. I need some coffee. Uwaga, to sobie zaznaczymy na taki, o, coffee. I też słówko kawa, czyli coffee, może zmienić trochę znaczenie w momencie, kiedy powiem I need my, o, popatrzcie się, coffee mug. To znaczy, że potrzebuję mój kubek na kawę, czyli tak jakby kawowy kubek, ok? I tutaj to coffee jest przymiotnikiem, ponieważ opisuje słówko mug, czyli kubek. Ponieważ to jest łatwo i powoli rozmówki u Oli, to będziemy powtarzać, ale ja zanim e, Wam zacznę to powtarzać, to zwrócę Wam szczególną uwagę na słówko mug. Dlatego, że słówko mug ma dwa trudne dźwięki w sobie. Pierwsze to jest o, o, m, o, g. Drugie to jest g. To nie jest muck, dlatego że muck to jest brud, syf, Coś takiego brudnego, wiecie, o, muck, mucky, fuj, obrzydliwe, brudne, mucky, nie? Albo muck. Jak dziecko się, jak dziecko, nie wiem, wdepnie do kałuży, to może czy tam do błota, może powiedzieć, oj, ale syf, nie? Ale brud, muck. Więc nie powiedzcie, że chcecie swój coffee mug, dlatego że nie chcecie swojego yy, obrzydlistwa yy, kawowego, tylko chcecie mug. Na końcu musi być g, dźwięcznie. G, mug. Dlaczego tak się dotykam po szyi tutaj? O, dlatego, że kiedy mówię, wymawiam głoskę dźwięczną, taką jak g, to powinno mi tu drgać. G, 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 G. Spróbuj. G, mug. Jak powiem mug, to jest dobrze. A jak powiem muck, k, to tutaj mi nie będzie drgało. K. I to znaczy, że to nie ten dźwięk. Mug. No dobra, powtarzamy. Wy przepisujcie, a ja tutaj wam y, czytam, a ty powtarzaj na głos. I need some coffee. I need some coffee. Potrzebuję kawy. I need some coffee. A tutaj niektórzy czytają to jako some. To nie jest some, to jest some. Some. Tak jakbym chciała powiedzieć, one są fajne. Some. I need my coffee mug. I need my coffee mug. I need my coffee mug. Słuchajcie, ile razy jestem w Wielkiej Brytanii, albo mój mąż jest w Wielkiej Brytanii, to zawsze mi kupuje coffee mugs z tego, z Costy. Bo w Coście robią takie fajne coffee mugs. Macie takie? Dajcie znać, czy macie takie w domku. Są takie termiczne kubeczki. Uwielbiam! I mam straszliwy, taką przypadłość, słuchajcie, przeokropną, że ja je strasznie gubię. Więc jeżeli ktoś by chciał mi na przykład sprawić niespodziankę, na przykład na urodziny, albo z jakiejkolwiek okazji, albo bez okazji, to ja bardzo proszę o coffee mug, o kubek taki termiczny do kawy, dlatego że one są na wagę złota. Tutaj w Polsce takich ładnych nie robią, jak u Was w Anglii. Taki z Costy na przykład, albo ze Starbucksa. No a ile razy już zgubiłam, zostawiłam, zapodziałam, to moje. Dobra. Następne słówko, w którym, które w ten sposób się e, zachowuje. Będziemy mieć troszkę inną ramę tutaj, dobra? To jest, uwaga, słówko. This is my, uwaga, school, czyli to jest moja szkoła. Ale słówko szkoła również może być przymiotnikiem. Na przykład this is my school teacher. Czyli to jest mój nauczyciel ze szkoły, a na przykład nie ze studiów albo nie z klubu pozaszkolnego. Czyli to jest mój szkolny nauczyciel. Tak samo może być this is my school uniform, co oznaczałoby to jest mój mundurek szkolny, nie? E, czyli school może oznaczać tyle co szkoła, Albo szkolny. Pabum! Ok? Wy przepisujcie, a ja czytam. This is my school. This is my school teacher. A te osoby, które są bardziej zaawansowane, usłyszą może różnicę w intonacji. Ale zaraz Wam powiem o tej intonacji. Najpierw tylko zwrócę uwagę, że ponieważ tutaj mamy is na początku, jest samogłoska, to się nam to połączy w jeden wyraz. This is. This is. Tak będziemy to wymawiać. Nie jako this is, tylko this is. This is my school. This is my school teacher. Czy osoby zaawansowane usłyszały tutaj intonację? Co się dzieje z intonacją? Ja Wam zaznaczę intonację, o, na taki kolorek. This is my school. Czyli school, intonacja idzie w dół tutaj, w tym pierwszym zdaniu. This, this is my school. Nie? This is my school. A tutaj e, intonacja nie pójdzie w dół tutaj, tylko tutaj, na samym końcu zdania, nie? Uwaga. This is my school teacher. Czyli intonacja pójdzie w dół na, na nauczycielu, teacher. Dlaczego? No dlatego, że w języku angielskim intonacja, jedna z intonacji to jest intonacja właśnie o taka, yy, która opada na końcu zdania. This is my school. This is my school teacher. Okay? There is, czyli there is, co oznacza there is? Ja tłumaczę w tym, w tym kursie, ale teraz nie będę tego robić. There is a car, czyli tak jakby tam jest tam samochód, a, czyli jest tam samochód, samochód to jest rzeczownik, pi, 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 i, e, e, i odbywa się tam wyścig samochodowy, będzie jak? There is a car race. Tam odbywa się wyścig samochodowy. A znacie takie miejsce? Car wash, czyli myjnia samochodowa? No właśnie. Car park, czyli parking samochodowy, to jest to samo, tak? Czyli samo, słówko samo, car może oznaczać samochód, albo może oznaczać samochodowy. Dobra. To jest fajne, fajny przykład, bo nam się tutaj będzie łączyć wymowa w jedno kilka razy. There's a, there's a. Ponieważ to jest, tutaj mamy samogłoskę na początku tego słowa i tu mamy samogłoskę, więc nam się to łączy w jeden ciąg, w jedną, tak jakby, słuchajcie, zlepkę w wymowie. There's a car. Nie car, tylko car. There's a car. There's a car. There's a car.
There's a car race. There's a car race. There's a car race. Czyli tam jest wyścig samochodowy. E, ta lekcja to było łatwo i powoli. Rozmówki u Oli. Ja nazywam się Aleksandra Laird i do zobaczenia w przyszłym tygodniu na kolejnej darmowej lekcji. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.